Zużycie prądu w naszym domu, ponieważ cały budynek jest napędzany energią elektryczną. W kuchni mamy płytę indukcyjną, żona piecze chleby, w związku z tym dosyć te zużycie prądu takiego bytowego też mamy dosyć duże. W ubiegłym roku, kiedy uczyliśmy się trochę tego naszego budynku, kiedy musieliśmy poprzestawiać sterowniki do ogrzewania, koszt miesięczny wynosił około 430 zł miesięcznie. Na dzień dzisiejszy, kiedy już
Opanowaliśmy to,
opanowaliśmy, myślimy, że opanowaliśmy obsługę domu, rachunki miesięczne wynoszą średnio 350 zł za miesiąc.
mimo że
Mimo że użytkujemy dosyć dużo właśnie
wzrosła cena za energię elektryczną.
cena za energię wzrosła, ale i dużo użytkujemy takich nieenergooszczędnych piekarników i płyty indukcyjnej, na której dosyć dużo zużywamy prądu. Pompa ciepła, którą mamy do podgrzewania ciepłej wody, zużyła nam przez ostatnie 9 miesięcy, czyli cały sezon ten zimowy i teraz do dnia dzisiejszego, czyli czerwiec 2020 roku, zużyliśmy 530 kWh, czyli średnio tam nam wychodzi powiedzmy około 50 paru kilowatogodzin miesięcznie. No nie są to koszty jakieś, które by nas zobligowały, że musimy jakieś oszczędności w zużyciu wody planować. Zaczęliśmy tutaj mierzyć prąd i od czasu, no nie wiem, nawet nie wiem jak to, no od tego momentu zaczęliśmy mierzyć zużycie prądu, jakie generujemy mieszkając tutaj. I tu jest miesiąc po miesiącu. Tutaj jest opomiarowanie pompy. 5 listopada zaczęliśmy do dnia dzisiejszego, czyli zawsze 5 każdego miesiąca jest spisywany wszystkie liczniki, jest dodatkowy wewnętrzny licznik, bo chcieliśmy sprawdzić,
Czy pokrywa się z tym?
czy pokrywa się nasze zużycie z elektrownią, czy PGE nam nie naciąga. <laughs> Ale to wszystko jest i pokazane są miesiąc po miesiącu, ile w tym roku już mniej zużywaliśmy prądu w stosunku do miesięcy z roku poprzedniego.
Rozważaliśmy zakup fotowoltaiki, no ale nie decydujemy się z uwagi na koszty póki co. No tak, no tak, no.
No dobrze. <laughs> Nie, na pewno temat fotowoltaiki jest interesujący i ja na pewno chciałbym coś takiego zainstalować, tylko na dzień dzisiejszy, ucząc się tego budynku właśnie w tej chwili rok do roku złożyliśmy prawie 2000 kWh użytkując ten budynek, tak samo użytkując, tylko zmieniając sterowniki, które nam przy matach złe sprzedano. Według nas złe. Oni zachwalali, według nas do naszego trybu życia nie nadawały się wcale.
Tak, później musieliśmy kupować,
My w związku z tym musieliśmy sterowniki sami zakupić i wszystko na zasadzie takiego trochę uczenia się na cudzych błędach, no ale się uczyliśmy.
wymienić.
I chcemy, jeżeli naprawdę już zbilansujemy ten budynek, już będziemy wiedzieć, że tyle i tyle rzeczywiście stawiamy, tyle i tyle zużywamy rocznie tych kilowatogodzin, a cały budynek jest na prąd. To wszystko mamy oczyszczalnię, która jest na prąd, bo jest pompa powietrza i pompa, która przepycha tą oczyszczoną wodę, pompa wody, która zasila dom, kuchnia jest elektryczna, to wszystko mamy na prąd. Jeżeli to zużycie prądu zejdzie nam do całkowite, gdzieś tam do 6000, to myślę, że wtedy będziemy wiedzieć, jaką mamy instalację fotowoltaiczną stawiać, bo najpierw myślałem, że musimy postawić 10 kW, a w tej chwili wychodzi, że na pewno ze 7 by wystarczyło i co przy różnicy, że każdy kilowatogodzina, która się kupuje, no kosztuje, to lepiej nam troszeczkę poczekać i się unormować. Już teraz wiemy
Na co będziemy mogli się zdecydować.
już na co się zdecydować, czy
Mhm.